Że zabytek musi być stary, ale kiedyśmy pytali, co to znaczy stary, nie potrafili powiedzieć. Co w sumie brzmi optymistycznie.
To już kolejna inicjatywa Stowarzyszenia Czas Art, tym razem związana z ochroną zabytków. Od kiedy trwa?
Trwa już od wczoraj. Na nasze zaproszenie Narodowy Instytut Dziedzictwa, przedstawiciele Narodowego Instytutu Dziedzictwa przyjechali do Wschowy i od wczoraj ruszyliśmy z samego rana. Opowiadamy o, o konieczności ochrony zabytków, o zabytkach województwa lubus-, lubuskiego, ale i nie tylko. Przedstawiamy najróżniejsze, najróżniejszą tematykę związaną z materialnym dziedzictwem.
Kto jest odbiorcą tych warsztatów?
Mhm. Wczoraj byliśmy w gimnazjum językowym oraz liceum ogólnokształcącym imienia Tomasza Zana. Natomiast dzisiaj w zespole szkół zawodowych spotkaliśmy się również z pracownikami administracji publicznej. No i dzisiaj spotykamy się z Uniwersytetem Trzeciego Wieku oraz mieszkańcami Wschowy.
Odbiorcy tych warsztatów otrzymują praktyczne informacje na temat, w jaki sposób zajmować się i chronić zabytki, na przykład na terenie Wschowy.
To znaczy my specjalnie użyliśmy takiej sprytnej nazwy warsztaty z ochrony zabytków, ale tak naprawdę e, mieszkańcy, e, mieszkańcy, bo uczniowie, pracownicy, pracownicy administracji publicznej też są przecież mieszkańcami, e, mieszkańcy miasta dowiadują się o formach ochrony zabytków w Polsce, też o formach ochrony zabytków w Europie. Także te praktyczne informacje również są wplecione, ale też są pokazane perły, perły województwa lubuskiego, ale i nie tylko, bo parki kulturowe, pomniki historii. Każdy warsztat, każde spotkanie trochę zakrawało o inną tematykę. I, i to tym bardziej jest ciekawe, że, że każdy, każdy wyniesie coś dla siebie. Na przykład podczas spotkania w ratuszu po prostu była bardzo, bardzo gorąca dyskusja na temat zabytków Wschowy, zwłaszcza tej kamienicy na północnej pierzei, pierzei rynku obok zamku, tej, tej walącej się właśnie, będącej w rękach prywatnych. No niesamowita, niesamowicie gorąca dyskusja się, <laughs> się wytworzyła, ale dobrze, bo, bo konstruktywnie i, i, i bardzo fajnie. Uczymy się, uczymy się wspólnie od siebie, także to jest chyba najfajniejsze w tym wszystkim.
W tym roku kolejne inicjatywy możemy się spodziewać stowarzyszenia?
No jasne. <laughs> Inicjatyw jak najbardziej. Mamy jeszcze kilka w zanadrzu. Przede wszystkim będzie to konferencja naukowa Rycerze Szlachta Ziemianie Szlachetnie Urodzeni na Ziemi Wschowskiej i pograniczu śląsko-wielkopolskim, ale także finał, finał legend, finał, finał warsztatów tworzenia słowem, który zaowocuje spektaklem oraz wydaniem książki przetłumaczonych legend właśnie w formie, w formie książkowej.
I to już jest nasze siódme wystąpienie bodajże. Mieliśmy ich w gimnazjum, i w liceum, i z mieszkańcami, i z urzędnikami. <clears throat> Teraz mamy przyjemność z Państwem porozmawiać, bo taką formę bym chciał um, utrzymać bardziej rozmowy. Jeżeli będziecie mieli Państwo pytania, uwagi, to bardzo proszę w trakcie. Śmiało można przerywać, bo to nie ma być żaden suchy wykład.
Warsztaty, z jakimi pan przyjechał do Wschowy, mają na celu nauczyć mieszkańca wrażliwości na zabytki, czy też takiej umiejętności postrzegania zabytków jako miejsca, które nale- o które należy dbać, chronić?
No i cel i umiejętności, które Pan wymienił, to byłoby fantastyczne, gdyby się udało <clears throat> uwrażliwić, ale myślę, że nawet takiej potrzeby nie ma, bo po tych dwóch dniach rozmów z uczniami, z mieszkańcami widzę, że we Wschowie ludzie wiedzą, czym jest zabytek i dlaczego warto chronić. Natomiast ja chciałem pokazać i pokazuję pewne przykłady, zarówno negatywne, pozytywne, <clears throat> czym są uwarunkowane formy ochrony zabytków, jakie są formy ochrony zabytków, że to nie jest tylko wpis do rejestru, ale i w miejscowym planie zagospodarowania przestrzennego i te bardziej ciekawe jak wpis na listę pomników prezydenta R P, czy pomniki historii, czy, czy, czy w końcu lista UNESCO, bardzo nobilitująca zabytki. O tym wszystkim rozmawiamy i z młodzieżą, i z osobami starszymi.
Kiedy pan podaje przykłady negatywnego podejścia do zabytku. Tak?
O, to improwizujemy to na miejscu we Wschowie. Jest jedna z kamienic, która stoi przy Starym Rynku, która w zasadzie się rozpada i wczoraj była bardzo burzliwa dyskusja w Urzędzie Miasta na ten temat, czy ratować ten obiekt, czy już nie, czy on utracił wartości kulturowe, czy jeszcze nie. Czy nawet jeżeli utracił, czy pogorszył się jego stan techniczny, jest to wystarczający warunek, żeby go skreślić z rejestru, a potem wyburzyć? Czy właściciel czeka na to, aż los mu pomoże i wiatr przewróci tą ścianę, bo dachu już nie ma? <clears throat> Czy państwo powinno pomagać, czy miasto powinno pomagać w tego typu przedsięwzięciach inwestycyjnych prywatnemu inwestorowi? No były głosy bardzo różne, bardzo ciekawe i dyskusja, jak mówię, była bardzo burzliwa.
A jakie jest pana zdanie?
Moje zdanie jest tutaj nieistotne. Ja jestem od tego, żeby ratować zabytki. To jest jakby mój zawód <clears throat> i jeżeli obiekt został wpisany do rejestru zabytków, a nie utracił wartości, dzięki którym został wpisany, no to uważam, że powinno się go ratować. Za jaką cenę i jakimi środkami jest to trochę obojętne. To mogą być nawet państwowe środki, chociaż w tym przypadku realny socjalizm no, nie bardzo mi odpowiada, ale jeżeli cel jest tak szlachetny czy tak wielki, to, to chyba i warto się nad tym zastanowić.
Te warsztaty są przeprowadzone dla większości, dla zwykłych mieszkańców. Spotyka się pan z taką postawą, że nie wiem, mieszkańcy zgłaszają się do pana lub do instytucji, którą pan reprezentuje, z tym, że jest jakiś zabytek i należałoby go chronić.
Bezpośredni kontakt mieszkańców, nie tylko w Wschowie, jakichkolwiek, z moją instytucją jest dosyć trudny, bo to jest przez ministerstwo. My spełniamy funkcję wspomagania ministra kultury przy skreślaniu z rejestru, przy wpisywaniu nowych obiektów, przy robieniu opinii, przy wyda- wydawaniu opinii <clears throat> i dostajemy bezpośrednio zlecenia od niego. Natomiast rzeczywiście spotykamy się z indywidualnymi sprawami czy kwestiami bardzo, bardzo różnymi, bardzo szerokimi, o których zresztą tutaj też rozmawialiśmy, mówiliśmy, bo ja podejrzewam, że pan czeka na pewien klucz, na pewną receptę, ale takiej nie ma, bo każdy obiekt jest tak jak każdy człowiek, jest inny, indywidualny i indywidualnie trzeba do niego podejść.